Mamy wokół siebie i no nos. Tak, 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 tak. Mamy wokół nos i no nos. Poza czar latem raj, mamy tutaj. W niecny zew, burzy klew, dźwięcy burza. Widzisz mnie, robisz się takim chłopem, jakbyś sam podbyć chciał Europę. Zakochani latem pierwszy raz, mamy wokół siebie i no nos. Tak, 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 mamy wokół nos i no nos. Zakochani latem pierwszy raz, mamy wokół siebie i no nos. Tak, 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 mamy wokół nos i no nos.
Komu ja kwiateczki rwała, a ten wianek gotowała. Tobie, miły, nie inszemu, który sam miły sercu memu. Przyjmij ode mnie tenże kwiat, zerwany o Boże, o nocnej porze. Niechaj odmieni ci świat, niechaj szczęście ci osłodzi, niechaj miłość nam zrodzi.
Tak, tak, mamy ino nos i więcej nic, zakochani latem. Tak, tak, mamy ino nos, mamy koło siebie wiosnę, ty mnie, a ja ciebie. Tak, tak, mamy ino nos i więcej nic, zakochani latem. Tak, tak, mamy ino nos, mamy siebie i więcej nic. Tak, tak, mamy ino nos i więcej nic, zakochani latem. Tak, tak, mamy ino nos, mamy koło siebie wiosnę, ty mnie, a ja ciebie. Tak, tak, mamy ino nos i więcej nic, zakochani latem. Tak, tak, mamy ino nos, mamy siebie i więcej nic.
Z Marcinem na grupę, patrz co
Niedaleko. Niech idą panny puszczać swe wianeczki.
Dziewczyna chłopca szukała, wianeczek piękny uwiła.
Okej, ja teraz tutaj, teraz nie skaczcie. Trochę ciszej. Ja teraz przedstawię wszystkich po kolei, tak, będą brawa, to, to, tamto. I teraz tak, jak skończę przedstawiać i już powskakują do wody, to te dziewczyny, które nie będą... Y... Tak, na brzeg idą te dzieci. Dobra, powskakiwali już wszyscy, dobra? Zo- tak, i ci z Lipki Zielonej, co śpiewają na lądzie, to zapraszam tutaj na ląd. Proszę bardzo. Puszczamy Lipkę. Muzyka głosi. Ci, którzy nie skaczą, to idą tu. Machają, pozdrawiają, tak. Praktycznie was to już tam nie ma, bo wy już jesteście w wodzie. Robicie w wodzie kółeczka i śpiewacie, tańczycie w tych kółeczkach, dobra? Okej. Jedziemy, skończyło się to. Lipka. Stop, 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 stop.
Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonienkiej się ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonienkiej się ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszowie, co się zbierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się zbierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Jeden mówi tyś moja, drugi mówi jak Bóg da, a trzeci mówi moja najmilejsza, czemu żeś mi tak smutna? A trzeci mówi moja najmilejsza, czemu żeś mi tak smutna? Jakże nie mam smutna być, za starego każą iść.
Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają.
I oczywiście się kłaniamy po tym wszystkim.
Ty musisz, jak jesteś na pomocy kierunku. Tam jest, niech on się przebierze.
Uwaga, uwaga, artyści. Ja mam do was taką prośbę. Ci, którzy mają plecaki tutaj położone na tych...
Janek, głowa!
Dziękuję.
Ja nie umiem wianki, nie? Ja mam maki. Ja mam taki.
Nie wnikajcie, byłam na filmie o Monte Cassino.
To wygląda jak włosy twoje z
Ej, ten kto występuje, iść się po bony na kiełbasę.
A ja nie będę jeść.
No to komu oddasz?
Możesz mi oddać.
Mi możecie oddać, dajcie mi.
Ja ci...
Ale nie, bo ci, cię nie wezmą, nie dadzą ci, bo nie wyglądasz na ten.
A gdzie ten bon się odbiera?
To?
Ja mam brzydki, właśnie mi się nie podoba.
Bo jest na mnie za mały. A ja mierzyłam.
Tak? Ja nie chciałam.
O co tu chodzi? Jakie
Do siebie mówisz?
Ja ponawiam komunikat, drodzy artyści. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie odebrał talonu, to bardzo proszę, żeby przyszedł do mnie. Śpiewający, tańczący, grający, występujący. Jeżeli ktoś jeszcze nie odebrał, to bardzo proszę.
Ona do siebie gada?
Ja skończyłam.
Nie na sobie.
Mój Michałek.
Dlaczego żeś...
Polusia, czy ty chcesz jakąś wstążkę? Polusiu, czy ty chcesz jakąś wstążeczkę? To daj. Taką różową? Tak? To czekaj, mama ci coś zrobi.
Dobra, jednak się nie skończył. Ta woda, ta, ta ławka dzisiaj pływała w wodzie.
Jest też swojego szczepu.
Do latara pływał. Ej, nie ma kogo.
Dojdę tutaj.
My zatańczymy raz, dwa, trzy. Zatańczymy raz, dwa, trzy. Żyć mu beze mnie źle, niech prędko powie, że żyć mu beze mnie źle. Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie? Woła mnie usłysz me, woła mnie usłysz me, woła mnie usłysz me, woła mnie usłysz me. Agronoma, to mnie nadzieja cała, że chłopca mego znasz i jemu wianek dasz, że chłopca mego znasz i jemu wianek dasz. Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie? Woła mnie usłyszę, woła mnie usłyszę, woła mnie usłyszę, woła mnie usłyszę. Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie?
Wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me. Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie? Wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me. Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie? Wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me. Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie? Wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me.
Chwała Bogu, że obce kraje niosą inne obyczaje, ale w Polsce, jako żywy, święty Jan Chrzciciel prawdziwy.
Więc palą sobótki, a wkoło niej, śpiewając, skaczą wiejskie młódki, a w las.
Tak, mamy wokół nos i no nos.